Czaruś pije z butelki dalej. Do góry. Ślicznie. Do góry. Czaruś do góry. Czaruś do góry. Ślicznie. Umie sam trzymać butelkę, Czaruś. Ślicznie, ale nie wylewaj, syneczku. A kuku. A kuku.
Widzę, że zabawa najlepsza.
A kuku. A kuku. Czaruś pije. Do góry. Ła! Kto to przyleciał? Nie ma Wojtusia.
Powiedziała nam, że właśnie opuszcza
A zrób cześć. Wojtuś, zrób cześć. Cześć.
Zacznijmy to.
Zrób ładnie cześć. Zrób. A kuku. A kuku.
Największa praca Piotr i Edyta muszą konsekwentnie do mądrości.
Czaruś pije z butelki. Uważaj. Wojtuś, uważaj.
Będą to robić, to jest szansa, że będą mieli taki dom i takie dzieci, jakie mają.
A to jest Czarusia niunia, tak, Czarusia. Ukochaj, tak, moja niunia, moja, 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 tak.
Każdy dzień w rodzinie Osiewicz to nowa radość.
Ślicznie. Dokąd? Spadniesz. Nie ma Czarusia. Kuku.
Dzieci osiągnęły